Witam serdecznie. Nazywam się Agata Pluskota i zapraszam na dwudziesty dziewiąty odcinek podcastu Wspierający Uniwersytet, przestrzeń podcastów Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Dzisiaj odpowiadamy na bardzo aktualne i potrzebne pytanie. Jak dobrze przygotować środowisko edukacyjne na przyjęcie dzieci z Ukrainy? W podcaście przeplatają się trzy kwestie. Jak funkcjonują ukraińskie dzieci, które doświadczyły traumy? Jakie wyzwania czekają na placówki edukacyjne w związku z przyjęciem uczniów z Ukrainy? W jaki sposób rodzice, nauczyciele oraz polskie dzieci mogą wspierać dzieci z Ukrainy, pomagając w pozytywnej adaptacji? Przewodnikiem po temacie jest pani magister Kinga Dziewiątkowska-Kozłowska, psycholog, socjoterapeutka, profilaktyk społeczny, pedagog przedszkolno-szkolny, doktorantka na Wydziale Pedagogiki Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. Aktualnie finalizuje kształcenie podyplomowe w zakresie psychotraumatologii. Pani magister jest specjalistką wczesnego wspomagania rozwoju, terapeutką pracującą w oparciu o nurt terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, trenerką umiejętności psychospołecznych, terapeutką Snoezelen, terapeutką pedagogiczną. Jest założycielką pierwszej w województwie kujawsko-pomorskim certyfikowanej sali terapeutycznej Doświadczenie Świata – Kraina Zabaw. Posiada ponad dziesięcioletnie doświadczenie pracy z pacjentami w formie indywidualnej, jak i grupowej. Osoby objęte wsparciem pani magister to dzieci, młodzież, osoby dorosłe, seniorzy, w tym także osoby niepełnosprawne. Współpracowała z licznymi instytucjami, między innymi centrami medycznymi, ośrodkami terapeutycznymi, placówkami edukacyjnymi, stowarzyszeniami. Od siedmiu lat prowadzi gabinet psychologiczno-pedagogiczny zorientowany na kompleksową pomoc dzieciom i młodzieży. Jest autorką artykułów naukowych i popularno-naukowych. Prowadzi badania naukowe nad wykorzystaniem metody Snoezelen u dzieci z trudnościami emocjonalno-poznawczymi. Serdecznie zapraszam.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym podcaście stanowiącym, można powiedzieć, kontynuację względem tematyki podjętej podczas ostatniego nagrania, które dotyczyło zagadnienia traumy, w tym w szczególności traumy wojennej i ogólnej charakterystyki funkcjonowania osoby dotkniętej zdarzeniami traumatycznymi. Wspominałam wówczas także o tym, w jaki sposób możemy takim osobom pomóc, czy też jakie sytuacje powinny skłonić nas do podjęcia specjalistycznego wsparcia.
Dziś natomiast chciałabym przyjrzeć się funkcjonowaniu dzieci z Ukrainy, które każdego dnia wraz ze swoimi bliskimi trafiają do polskich domów, ale także do polskich szkół i przedszkoli. I tutaj chciałabym szczególnie zwrócić uwagę na aspekt działań, zarówno ze strony rodziców, ale także ze strony placówek edukacyjnych w zakresie sprzyjania optymalnej adaptacji tych dzieci i zadbania o możliwy komfort w kolejnej doświadczanej zmianie. Można powiedzieć, że dzieci z Ukrainy właściwie od pewnego czasu funkcjonują w ciągłym procesie zmian. Od momentu bezpośredniego czy pośredniego doświadczenia wydarzeń o charakterze traumatycznym, przez konieczność nagłej zmiany miejsca zamieszkania, po zamieszkanie w obcym kraju, wśród nieznanych ludzi i jeszcze na dodatek nieznanego języka. Więc tych zmian, jak możemy zauważyć, jest ogrom. Na dodatek wszystkie te zmiany dzieją się jednocześnie. Dla niedojrzałej jeszcze sfery emocjonalnej czy poznawczej dziecka jest to proces zmian, który jest trudny do zintegrowania i przyswojenia. Tym samym odnalezienie się w tej całej rozciągłości zmieniającej się rzeczywistości jest po prostu bardzo trudne. Zazwyczaj jest tak, że czasami nawet niewielka zmiana może wiązać się z określonym, wydłużonym procesem adaptacji. Natomiast jest to naturalne w sytuacji, gdy zostajemy, można powiedzieć, oderwani od tego, co jest nam znane, sprawdzone, co stabilne, wielokrotnie doświadczane i uznane jako pewne. Każda zmiana może wówczas wymagać pewnego czasu, zanim zostaje przyjęta i zaakceptowana. I teraz zestawmy sobie to na początek z osobami dorosłymi. Ten ogrom zmian, którego doświadczają dziś uchodźcy z Ukrainy, który staje przed dorosłym, czyli osobą, która dysponuje na pewno bardziej dojrzałymi strategiami radzenia sobie, i nagle okazuje się, że również ten dojrzały dorosły w obliczu tej wielości zmian po prostu nie daje sobie rady. I jest to absolutnie zrozumiałe. Wyobraźmy sobie, co wówczas tak naprawdę dzieje się w tym czasie w sercu i umyśle dziecka. Jak może odbierać to jego sfera emocjonalna czy poznawcza. Dla tych dzieci jest to wywrócenie ich bezpiecznego świata, który znały do tej pory, do góry nogami. Dołączenie do środowiska edukacyjnego w nowym kraju, w języku, który na dodatek jest im obcy, stanowi tutaj kolejne ogromne wyzwanie. Na dzień dzisiejszy do polskich szkół i przedszkoli dołączyło już blisko trzydzieści tysięcy dzieci z Ukrainy. Dzieci ukraińskich w wieku szkolnym wedle najnowszych danych jest obecnie na terenie Polski już blisko sześćset tysięcy. No i będzie coraz więcej. Jest to ogromne wyzwanie również dla placówek edukacyjnych. Tym wyzwaniem jest w chwili obecnej stworzenie miejsca i przestrzeni do przyjęcia tych dzieci. Na ten moment działa i funkcjonuje to w bardzo dobry sposób.
Osoby, którym udaje się znaleźć zakwaterowanie, zgłaszają się do placówek zgodnie z zasadą rejonizacji. Wówczas po złożeniu adekwatnego wniosku w placówce dzieci z Ukrainy automatycznie zostają do niej przyjęte. Tak funkcjonuje obecnie duża część placówek. Natomiast nie możemy też zapominać o tym, że tych dzieci ciągle przybywa. Dalej blisko sześćset tysięcy dzieci w wieku szkolnym znajduje się już na terenie Polski, ale jeszcze nie rozpoczęło nauki w polskich placówkach. Będzie to wymagało na pewno systemowego planu działania i antycypowania dalszych rozwiązań. Zapewnienie takiej fizycznej, materialnej przestrzeni to z pewnością jedno, ale w zakresie tej pomocy leży także stworzenie miejsca i warunków sprzyjających optymalnej adaptacji tych dzieci. I to przygotowanie w moim odczuciu powinno nastąpić w sposób wielokierunkowy, w sposób holistyczny. Co to znaczy? Z jednej strony to będzie na pewno praca na linii rodzice-dzieci, z drugiej nauczyciele-uczniowie, ale nie możemy także zapominać o wsparciu kadry, nauczycieli, środowiska edukacyjnego, więc tutaj pojawia się trzecia linia, specjaliści kierunkowi, nauczyciele. Na pewno ważne jest, by i rodzice, i nauczyciele podejmowali z dziećmi rozmowy, wyjaśniali wątpliwości, na miarę możliwości przygotowywali też swoje pociechy na obecność coraz większej ilości dzieci z Ukrainy, które będą obecne w grupie, w klasie, na holu, na boisku. I co ważne, będą obecne na co dzień, nie okazjonalnie. Warto rozwiewać wątpliwości, odpowiadać na pytania pojawiające się ze strony dzieci. Na tyle oczywiście, na ile pozwala nasza wiedza, spróbujmy wyjaśnić, że dla ukraińskich dzieci to nie jest tylko zmiana szkoły, ale właściwie zmiana ich całego życia. Te trudne doświadczenia związane z wieloma stresorami o charakterze traumatycznym mogą odzwierciedlać się również w poziomie funkcjonowania tych dzieci. Możliwie, że będą zachowywały się w sposób niezrozumiały. Warto przygotować wówczas nasze dzieci na to, że mogą spotkać się z bardzo różnorodnym arsenałem możliwych postaw. Dzieci, które doświadczyły traumy, mogą przejawiać obniżoną zdolność do przejawiania radości, mogą być wycofane, niechętne do rozmowy czy do zabawy. Mogą wykazywać także wrogie postawy, głównie związane z poczuciem bezradności i brakiem kontroli nad sytuacją, której doświadczyły. Mogą prezentować zmienność nastrojów, wzmożoną drażliwość, płaczliwość. Nagle, bez określonego powodu na zajęciach mogą na przykład wybuchnąć płaczem. Czasami mogą sprawiać wrażenie niereagujących na bodźce czy mieć trudności w koncentracji. Możemy spodziewać się tak naprawdę całej gamy różnorodnych zachowań, postaw czy trudności, które mogą, ale oczywiście nie muszą się pojawić. Warto o tym wspomnieć i warto o tym rozmawiać również z dziećmi. Myśląc o grupie rodziców i nauczycieli, tutaj również dobrze jest zobrazować pewne kwestie.
Tak jak i u dorosłych, tak i u dzieci stan doświadczenia traumy może wiązać się między innymi z charakterystycznymi grupami symptomów, które są doświadczane stosunkowo często. I tutaj najłatwiej będzie to pokazać na konkretnych przykładach tego, w jaki sposób możemy to zaobserwować. Jedną ze wspomnianych grup symptomów może być tak zwany zespół ponownego przeżywania. I tutaj możemy zaobserwować przykładowo powtarzające się zabawy, w których pojawiają się na przykład elementy agresji, na przykład zabawa autkami w wojnę, agresywna zabawa lalkami. Może też w tych zabawach pojawiać się tematyka śmierci, pogrzebu, wypadku czy uszkodzeń ciała. Mogą także pojawić się rysunki, w których uporczywie będzie powracać podobny temat. Mogą także zdarzyć się koszmary senne, w tym treści o charakterystyce niesprecyzowanej, które szczególnie dotyczą młodszych dzieci. Mogą zdarzyć się także nieadekwatne pod względem intensywności reakcje, na przykład w trakcie słuchania opowieści, czytania bajek w szkole czy w domu. Wówczas jedno słowo czy też jeden obraz może wywołać skojarzenie z danym doświadczeniem traumatycznym, który może zaktywować na przykład impulsywność, lęk czy wzmożoną płaczliwość. Możemy obserwować również objawy unikania. I tutaj może na przykład pojawić się odmowa podróżowania jakimś konkretnym środkiem transportu. Może nastąpić odmowa pójścia trasą prowadzącą przez miejsce, które przypomina lub może prowadzić do miejsca związanego z urazem. To może być na przykład dworzec. Odmowa rozłączenia od osób, z którymi dziecko jest uczuciowo związane, z towarzyszącym lękiem separacyjnym, który czasami może przyjąć obraz fobii szkolnej, tutaj również może się pojawić. Inne objawy, które często dotyczą dorosłych, na przykład ograniczenie zainteresowań, poczucie izolacji, takie otępienie emocjonalne, raczej są rzadziej obserwowane u dzieci. Natomiast jeszcze kolejną grupę będą stanowiły objawy tak zwanej nadwrażliwości neurowegetatywnej. I tutaj z kolei, podobnie jak u dorosłych, możemy zaobserwować na przykład trudności w zasypianiu, częste wybudzanie się w nocy, drażliwość, łatwość wpadania w złość, zaburzenia koncentracji, cechy nadpobudliwości, w tym też takie nagłe reagowanie, czyli na przykład podrywanie się na określony dźwięk, reagowanie czasem nieadekwatne do bodźca. Zarówno dla rodziców, jak i nauczycieli są to bardzo ważne informacje, w szczególności po to, by zwrócić uwagę na to, że zachowania dzieci, których być może będą doświadczać, nie będą wynikały w cudzysłowie z ich niegrzeczności, tylko dlatego, że ich sfera emocjonalna i poznawcza pokazuje, że z czymś sobie nie radzi, że coś jest dla nich trudne. I powiem szczerze, że osobiście bardzo nie lubię używania nazewnictwa niegrzeczne dziecko. Dla mnie takie dzieci nie istnieją. Każde zachowanie, nawet skrajnie niepożądane, które pojawia się u dziecka, niesie za sobą ważne informacje. Wynika z czegoś i pojawia się również w jakimś celu.
W tej sytuacji te informacje płynące z określonych zachowań dzieci z Ukrainy wybrzmiewają w sposób szczególny. Całość przeżywania czy doświadczania tych licznych niekorzystnych symptomów może prowadzić do znacznego dyskomfortu psychicznego, który z kolei może zaburzać zdolność do adaptacji. W poprzednim podcaście omówiłam kryteria, które powinny pomóc nam w zrozumieniu, czy doświadczane trudności będą wymagały podjęcia specjalistycznej pomocy psychologicznej, psychotraumatologicznej czy psychiatrycznej, czy też możemy uznać je za normalną reakcję. Zachęcam zatem do przesłuchania także poprzedniego podcastu, który rozszerza znacząco informacje w tym zakresie. Bardzo wielu rodziców wraz z dziećmi angażuje się w liczne akcje pomocowe dla uchodźców z Ukrainy, również na terenie placówek edukacyjnych. Rodzice często inspirują dzieci swoimi postawami, ale zdarza się także, że to właśnie dzieci zachęcają rodziców do aktywnych działań. Jest to bardzo budujące. Dzieci oddają swoje pluszaki, gry czy ubrania dla swoich rówieśników z Ukrainy, włączają się aktywnie w zbiórki, pomagają w segregowaniu czy pakowaniu darów. To są na pewno niezwykle piękne postawy, które pokazują, że ta pomoc, tak bardzo potrzebna i ważna, może dawać jednocześnie dużo radości i satysfakcji. Powiem szczerze, że podczas jednego dnia zbiórki w czasie jednej z dużych akcji w Bydgoszczy widziałam wiele kartonów z dołączonymi rysunkami dla dzieci ukraińskich. Część z nich miała także zawarte słowa wsparcia pisane również w języku ukraińskim. No, takie gesty na pewno chwytają bardzo za serce i świadczą też o tym, jak ogromna jest skala pomocy także ze strony najmłodszych. Co więcej, te pomysły pojawiają się także na powitanie dzieci z Ukrainy w polskich szkołach i przedszkolach. To naprawdę jest bardzo budujące móc obserwować takie postawy. Kiedy dzieci ukraińskie pojawiają się już w naszych szkołach i przedszkolach, na pewno jest i będzie im niezwykle miło, gdy wszyscy razem otoczymy je troską, wsparciem i zrozumieniem. I tutaj ważne są drobne gesty, poświęcony czas na rozmowę, wspólną aktywność, poszanowanie emocji, pomoc też w podstawowych czynnościach, czy nawet samo bycie obok. Nauczyciele przygotowują piktogramy, grafiki, zdjęcia z polskimi i ukraińskimi podpisami, wykorzystują różnorodne materiały dotyczące aktywności, opisujące samopoczucie, potrzeby, ale także trudności czy dolegliwości. Wszystko, by ułatwić poziom komunikacji. Na pewno, jeśli chodzi też o placówki edukacyjne, wartym uwagi jest zaaranżowanie godzin wychowawczych pod zajęcia psychoedukacyjne.
Jest to rozwiązanie, które już zaczyna być obecne w polskich szkołach. Dla pojawiających się dzieci z Ukrainy nauczyciele często też inicjują lekcje przygotowawcze. Tworzone są również klasy przygotowawcze, tygodnie integracyjne sprzyjające stopniowej adaptacji. Dzieci z Ukrainy mają także na poziomie placówki zapewnioną pomoc medyczną, psychologiczną. Często stołówki szkolne i przedszkolne również zapewniają bezpłatne posiłki. Na pewno warto zadbać przy tym o pełnowymiarową pomoc psychologiczno-pedagogiczną. Wiemy doskonale, że dodatkowych specjalistów na co dzień w systemie edukacji brakuje, więc jest to kolejne wyzwanie, któremu trzeba będzie sprostać w takiej perspektywie długofalowej. Na miarę możliwości na poziomie edukacyjnym warto zaaranżować dla dzieci z Ukrainy zajęcia terapeutyczne ze specjalistami doposażonymi w wiedzę odnośnie pracy z dziećmi po doświadczeniu traumy, czyli mam tutaj na myśli psychologów, psychotraumatologów czy interwentów kryzysowych. To samo dotyczy też kadry pedagogicznej. Jest to grupa, o której absolutnie nie wolno zapominać. Nie każdy nauczyciel posiada podstawy do pracy z dzieckiem doświadczonym traumą. Musimy pamiętać, że to nie jest i to nie będzie jednostkowy przypadek czy jednostkowe przypadki. Takich dzieci będzie pojawiać się w naszych szkołach coraz więcej. Nauczyciele także stresują się w obliczu tej sytuacji, często działają w sposób intuicyjny, doczytują informacje na własną rękę, dlatego ta profesjonalizacja na tym etapie i na tym poziomie na pewno zagwarantuje również im większe poczucie pewności, że wiedzą, jak działać i znają kierunki tych działań. Dlatego tak ważne jest zapewnienie profesjonalnego przygotowania również kadrze, zadbanie o ich komfort poznawczy i emocjonalny do swobodnej pracy z dziećmi z Ukrainy.
Bardzo dziękuję Pani magister za kolejne wartościowe spotkanie. Państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejny piątek.